Jesteśmy w młynie Jana. To on mieli zboże dla mieszkańców Bullerbyn.
Młyn to fantastyczne miejsce, ale trochę straszne.
Tam mieszka troll.
Tak, akurat.
Mieszka, Jan tak mówi.
Tak mówi, ale wiesz, że ma trochę nie po kolei.
Wodnika też nie wierzysz?
Nie. I ja też nie wierzę.
Janie, czy wodnik grał w nocy na skrzypcach przy zaporze?
Tak, jak tu stoję. Słyszałem go wiele razy. Czasem grał na skrzypcach, a czasem na grzebieniu.
Bałabym się wodnika.
To upiór, prawda?
Z pewnością nie człowiek, ale gra przepięknie.
Widzisz?
I tak w niego nie wierzę. Pokaże Jan, gdzie siedzi wodnik, kiedy gra?
Tak, podejdźcie tu bliżej. Tam siedzi na tamtym kamieniu. Gra tak pięknie i smutno. Szkoda, że nie każdy go może zobaczyć.
Dziś wybierzemy się w nocy do lasu, żeby go zobaczyć.
Dziś? Chyba żartujesz.
Tak, dziś pójdę do lasu. Kto idzie ze mną?
Zwariowałeś?
E tam, tchórze z was, nie odważycie się.
Wodnik nie istnieje. A może jest? Pójdziesz, Liso, a ty, Britta?
Sama nie wiem.
Jak nie chcecie, to nie, ja pójdę na pewno.
No ale co powiedzą rodzice, jeżeli się tak wymkniemy w nocy?
Jak to mówisz, jak podniemy, to coś tam.
Anno, pośpiesz się, zawołaj Lisę.
Gdzie Olle? Czy on idzie z nami?
Olle, nareszcie jesteś. Pytałeś mamę, czy możesz iść?
Nie, a ty? Ja też nie, wymknęliśmy się cichaczem. Zaczynam się bać.
Nie ma żadnego wodnika.
Przekonamy się.
Pójdę przodem.
Ja też.
Bądźcie cicho, ja pójdę zobaczyć, jak go nie będzie, zawołam.
A jak go nie będzie?
To nie zawołamy. Licz do 100.
Ściska mi już w żołądku ze strachu.
2, 3, 10, 12, 13, 15, 19, 20, 24, 25, 26, 30, 31, 34, 38, 40, 45, 80, 50, 55, 100.
Co? Nie zawołał. Musimy iść.
Wolniej. Ja się naprawdę boję.
A gdzie jest Lasse?
Lasse, Lasse, Lasse.
Lasse! Lasse!
Patrzcie, to on, wodnik.
Siedzi na kamieniu i gra.
Siedzi wodnik na kamieniu i straszy głupie dzieci. Baliście się, co? Ha, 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 ha. Baliście się.
Ale nas nabrał.
Napije się pani herbaty?
Tak, chętnie. Dziękuję.
Witam was, kochane dzieci. Skąd przyszliście? A na dworze panuje sroga zima, a wy tak lekko ubrane. Wejdźcie, ogrzejcie się przy kominku. Zaraz przygotuję wam herbatę. Nie wiem, jak mogłam was nie poznać, moje kochane rodzice. Wspominałam wasze szalone historie o Chlicu, Britto, Anno i wielkim chłopcu z Bullerbyn. O, jest i Pipi, i Oskar. Co u was słychać?
Jestem Oskar. Szanowna pani, przyszliśmy do pani z petycją. Musieliśmy opuścić karty naszych książek i przyjść do pani ze skargą. Jestem najstarszy w tym gronie i zacznę jako pierwszy, bo dzieciaki mają naprawdę już dość. Proszę tylko spojrzeć. Otóż mamy problem, bo nikt w szkołach nie chce już poznawać naszych przygód i losów.
A mamy ich tyle, że głowa boli. Ja sama już jestem chora od tych wszystkich figli, które pani kazała nam zrobić. Cicho, Nilsson. Ach, nie zapomnę o występach w cyrku ani Berta z policjantami. Na myśl o szkole i moich lekcjach pękam ze śmiechu. To było coś. Tomi i Janika kochają mnie za kolorowe przygody i pierniczki robione na podłodze, którą później myłam szczypcami przyczepionymi do butów niebotycznych rozmiarów. A te pończochy.
Do rzeczy, do rzeczy. Musimy wyjaśnić pani Lindgren powód naszych trosk. Dzieciaki coraz rzadziej sięgają po książki, w których opisane są nasze przygody. Niech pani coś z tym zrobi, kochana pani Lindgren. A opowieści dziedusia Britty i Jany, a zabawa w Indian, a pierniczki w kształcie prosiaczków, a zabawa w stogu siana. Niech pani coś z tym zrobi.
Proszę nam pomóc, bo zupełnie zgruśniejemy. Tylko czekamy na dzieci, które będą chciały poznać nasze przygody i różne pomysły.
Nie mogliśmy czekać już ani minuty dłużej i w takim oto gronie zjawiliśmy się u pani.
Tak, nawet mój tatuś nie żałował 5 euro, żeby mógł pojechać do pani do Sztokholmu. Mówi, że dzieci teraz wolą komputery i telewizję i że nie chcą już czytać, a my przecież tak czekamy, żeby tylko zobaczyć, że ktoś się śmieje, gdy czyta o naszych przygodach.
Pani Astrid, pani chyba musi dla nas wymyślić nowe książki.
Wszystko, o czym mówicie, jest bardzo niepokojące. Wprawdzie mam już swoje lata, ale do dziś pomysły kręcą się w mojej głowie.
Napiszemy nową książkę. Przygody was wszystkich. Bo kto powiedział, że nie możecie bawić się razem na jednej stronie książki? Do dzieła, musicie mi pomóc. I to zaraz. Zacznijmy od zabawy.
Kiedy rano słońce świeci, uha, ha, ha. Na plac zabaw idą dzieci, uha, ha, ha. Na huśtawki i zjeżdżalnie, uha, ha, ha. W piaskownicy też jest fajnie, uha, ha, ha.
Będzie nowa
Będzie nowa książka!